Kotki. Dziś w tym roku Myszka Miki kończy dziewięćdziesiąt siedem lat wraz ze swoją przyjaciółką Myszką Mini. To jest książka Disney Wielka Księga Wspaniały świat Disneya, którą kupiłem z mamą w księgarni w Skwierzynie Samopiąc z okazji moich trzydziestych urodzin w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli trzy lata temu. Dzięki tej książce, tej książki można nauczyć się wszystkiego, dowiedzieć, a także dowiedzieć się o filmach animowanych Disneya, aktorskich oraz parkach rozrywki Disneya. Wszystko, co jest związane ze światem Walta Disneya i Myszki Miki. Dwa lata temu z okazji życia Disneya ukazało się nowe wydanie tej samej książki, roz-, takie rozszerzone, zawierające jeszcze więcej artykułów na temat nowszych filmów animowanych aktorskich Disneya w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, a także w Niemczech i Hiszpanii. Mam nadzieję, że tak nowa książka, nowe wydanie tej samej książki trafi już na polski rynek. To wszystko, kotki. Dziękuję.